Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na oficjalnej konferencji związanej z ceremonią ważenia zawodników oraz krótką konferencją prasową po zakończeniu oficjalnego ważenia. Proszę Państwa, dzisiejsza ceremonia ważenia związana jest z galą boksu zawodowego, która odbędzie się jutro siedemnastego marca w hali Mosiru w Krynicy Zdroju. Myślę, że wszyscy, którzy tutaj są obecni, oczywiście wiedzą o szczegółach. Będzie, będzie tam kilka walk zawodowych, o których powiem później, a przede wszystkim będzie walka wieczoru, tak zwany Final Eliminator oraz jednocześnie walka o tytuł interkontynentalny Federacji I B F pomiędzy jej posiadaczem Giuliano Illie z Rumunii, mieszkającym na stałe we Włoszech, oraz naszym Pawłem Kołodziejem. Witamy panów serdecznie. Giuliano Illie, Paweł Kołodziej. Państwo pozwolą, że przedstawię jeszcze osoby siedzące z nami tutaj przy stole konferencyjnym. Z mojej lewej strony pan burmistrz miasta Krynica Zdrój, jeden ze współorganizatorów, że tak powiem, tej gali, pan Dariusz Reśko. Witamy serdecznie pana burmistrza oraz delegata Polskiego Związku Bokserskiego Krzysztofa Kraśnickiego, który będzie nadzorował wszystkie walki, które odbędą się na naszym krynickim ringu, że tak to określę. W tej chwili czekamy na oficjeli z Federacji I B F, którzy już są w hotelu, poszli tylko złożyć rzeczy do, do pokoi, także za chwileczkę pojawią się sędziowie i również delegat z ramienia I B F-u, który będzie nadzorował walkę wieczoru, a my, wykorzystując ten czas, przystąpimy do ceremonii ważenia. Zważymy wszystkich uczestników boksu zawodowego, którzy uczestniczyć będą w tej gali, bo ponieważ oprócz boksu zawodowego odbędzie, odbędzie się jedna walka boksu amatorskiego oraz trzy walki, bo, trzy walki związane z formułą walk K jeden. Proszę Państwa, zaczynamy oficjalną ceremonię ważenia. Zaczynamy od wagi welterweight, półśrednia, cztery rundy. Spotkają się Tomas Radlof, Polska, waga welterweight, półśrednia. sześćdziesiąt trzy sześćset, dziękuję bardzo, niech pan poczeka z boku wagi. Kolega Krzysztof Kopytek, Knockout Promotion, bardzo proszę.
sześćdziesiąt cztery osiemset. Proszę panów twarzą stanąć do siebie. W naszych barwach mam, miejmy nadzieję, że będzie kiedyś mistrzem świata. Czego mu życzymy.
Tomasz Kopytek! Tomasz Kopytek!
Dziękuję bardzo. Thank you very much. W wadze cruiserweight w następnej walce spotkają się Ismail Abdoul, Belgia i Krzysztof Głowacki, Polska. Bjoern Blaschke, Niemcy. Waga cruiserweight dziewięćdziesiąt jeden siedemset. Izu Ugonoh, Polska. Izu Ugonoh. Thank you guys. Thank you. See you tomorrow. Waga cruiserweight. Csaba Balatoni, Węgry.
osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć trzysta.
Cruiserweight. Łukasz Rusiewicz, Polska. Witamy Cię, Łukasz. Boxing position. Thank you. Thank you guys. Proszę Państwa, przystępujemy do ceremonii ważenia wagi cruiserweight, czyli walki wieczoru, w której spotkają się Giuliano Illie, Rumunia i Paweł Kołodziej, Polska.
Mistrz, mistrz, Kołodziej! Mistrz, mistrz, Kołodziej! Mistrz, mistrz, Kołodziej!
Giuliano Illie, Rumunia. Giuliano i Paweł.
Mistrz, mistrz, Kołodziej! Mistrz, mistrz, Kołodziej!
Boxing position, please. Bo Giuliano, boxing position.
Tomorrow.